Widzowie, dzisiaj zmierzymy się razem ze Smileslow w wielkim wyścigu na motory! Tak jest, smileslow już jest na swoim motorku. Zobaczcie, jaki ma super pomarańczowy motorek, a ja już zaraz wsiadam, ale zanim wsiądę, to zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika. I też jest sklep smileslow kropka p l, tutaj w link w opisie. Wchodzicie w zakładkę Majki i jeżeli chcecie, to zobaczcie, taka bluza, taka koszulka i takie wisiorki z moim najlepszym przyjacielem Majkim. Jeżeli chcecie, to wpadajcie, zobaczcie i tak, link w opisie. O, my lecimy, ja wsiadam na motor, trzy, dwa, jeden, opa! To jest mój motor, widzowie, zobaczcie! Villager się zgodził, żebym miał jego zamiast motora i normalnie na villagerze będę jeździł, zobaczcie, woohoo! Widziałeś to, Smileslow, jaki mam motor?
Haha, Niko, co ty masz za motor? Na pewno z tobą wygram.
Na pewno z tobą wygram, smileslow, na sto procent, więc chodź na linię startu i zaraz zaczynamy, widzowie, trzy, dwa, jeden, góra, lecimy! Ej, smileslow jak wyleciał! Co ty, villager, taki wolny jesteś? Przecież to jest jakieś przyspieszenie! Szybciej, villager! Nie no, dobra, lecimy. Zobaczcie, jestem na villagerze, lecimy sobie dalej, tutaj jest sklep smileslow kropka p l, ale zobaczcie, tutaj menu wchodzicie i jest zakładka Majki i tutaj macie to wszystko. Pamiętajcie, zakładka Majki i tam to wszystko macie. Dobra, gdzie jest, gdzie jest smileslow? O, smileslow na mnie czeka, superancko, dobra, lecimy dalej! Uuu, smileslow jaki szybki, co jest grane? O, dawaj, villager, dawaj, wyciśnij trochę coś z tego. O, teraz trzeba będzie ominąć to. Wow, wow, przeleciałem przez to. Ej, tyłem leci, wow, wow. Dobra, lecimy dalej, widzowie, zobaczcie teraz pod górkę. No, dawaj, zobaczcie, smileslow mnie wyprzedził, a ten mój villager ledwo jedzie. Dawaj, villager! No, o, smileslow jak tam skoczył, widzieliście? Zobaczcie ten villager. E, villager, co ty robisz? Twarzą zaryłeś normalnie, masakra. Uaa, spadaliśmy, uuu, spadliśmy. Gdzie jest smileslow? Mnie już tak wyprzedził. Uuu, dobra, jedziemy teraz, przeskoczymy przez jakąś bramkę i wow! Jestem! Wow, widzowie, widzieliście? Przeszliśmy przez jakąś bramkę, taką z chestem. I teraz gdzie jesteśmy? smileslow ma jakieś tam... <gasps> smileslow ma jakieś diamentowe i poleciał dalej! Wow! Ej, zobaczcie, jak uskoczył! Ja cię kręcę, dobra, patrzcie, on ma diamentowe chesty, a ja mam... Nie, no ja mam jakieś takie słabe te chesty, widzowie. Nie, no nawet nie mogę go założyć. A villager mój... Nie, no to są jaja jakieś! Villager, rusz się, no! Jak ty możesz tak wolno jechać? Nie, no dobra, villager, dawaj, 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 dawaj! Wow! Zobaczcie, jak wystrzelił villager! smileslow mnie dalej wyprzedził. Ja cię kręcę, jest naprawdę szybki ten smileslow. I teraz ciekawy jestem, a, brama przez spodenki, dobra. I brama przez spodenki skaczemy, wow! smileslow, jaki ty jesteś szybki, jak ty to robisz?
Jestem taki szybki, bo mam najlepszy motor na świecie!
Jo, niesamowita, teraz masz diamentowe spodenki, a ja mam jakieś znowu skórzane, wszystko jest jakieś cienkie, masakra. Ej, zobaczcie, smileslow już leci kolejny, jak on wyskakuje szybko. Dobra, villager, słuchaj, posłuchaj się mnie, musisz dać radę, normalnie dajesz z siebie wszystko teraz i wygrywamy ten wyścig, bo nie możemy przegrać, no smileslow wygrywa, rozumiesz to?
No weź szybko się postaraj. Dobra, widzowie, zostawcie łapeczkę w górę dla villagera. Villager się postara wtedy. Villager, zostawimy dla ciebie łapeczki w górę, dobra? I dla ciebie się postara. Dobra, villager, widzisz wszystkie łapeczki, widzisz wszystkie łapeczki? Villager! Zobaczcie, jak wystrzelił. Ej, poczekajcie, a pominąłeś villager. A cię kręcę, pominąłeś tam buty. Dobra, mniejsza, ale smileslow już tam jest, zobaczcie, jaki szybki. O, tam co jest dalej? Ja cię kręcę, widzowie, no dalej to jest jeszcze gorzej na tych platformach, ale dobra, lecimy, villager, no nie, no villager znowu, no ale villager ma jakieś przebłyski takie, dobra, dobra, teraz tutaj musimy przepokonać. O, villager jest jakiś zwinny, zobaczcie, łop, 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 zobaczcie, jak pokonujemy te przeszkody. Dobra, lecimy tutaj, pomijamy to, rulonik, okej, i jesteśmy dalej, skok! Super villager, super villager, to mi się podobał ten skok. Ale gdzie jest smileslow? Jak on wystrzelił w powietrze, jaki on jest szybki. Wow, zobaczcie, smileslow tam się pali normalnie. Smileslow, poczekaj na mnie, no. Ja cię kręcę, jaki on jest szybki. A teraz co, jakieś mieczyki, tak? A, cię kręcę, jaki mieczyk. Ej, co, co, co to? Dobra, mniejsza, nie będę o to pytał. Ale tutaj jest jakieś płomienie, smileslow już tam jest, zobaczcie, w połowie. I dobra, lecimy, dawaj! No dawaj, villager, bo się palimy, no! Ja cię kręcę, dobra, villager, jesteś niesamowicie, normalnie słaby. Bardzo jesteś wolny, ale dobra, widzowie, zobaczcie, o, przyspieszył jak villager, dobra, fajnie, to było dobre, to było dobre, a znowu palimy się, villager, weź to przyspiesz, no bo jest masakra przecież. Jak ty tak możesz wolno jeździć? Zobacz, jak smileslow szybko tam zasuwa. Ja cię kręcę, dobra, jesteśmy tutaj już, ale to płomienne jest tak gorąco, widzowie, naprawdę. Wow! Strasznie jest gorąco, nie wiem dlaczego! Zobaczcie, Smileslowa dogoniliśmy, a, bo smileslow daje na pewnie fory, dlatego tym swoim super motorkiem. Dobra, jesteśmy dalej. Ej, co on zrobił? Zobaczcie, co zrobił smileslow! Wow, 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 wow! smileslow! Jak ty to zrobiłeś? Zobaczcie, on leci dalej, dalej, dalej i... Wylądował! Jak on to zrobił? smileslow i poleciał dalej. Nie no, to jest niesamowite, jak ja mam to zrobić? A tutaj co mamy? Y Co to jest? To jest jakieś błoto? Co to w ogóle ma być? Dobra, widzowie, bo my będziemy musieli teraz się też tak przekręcić. Villager, obyś umiał się tak przekręcić, bo będziemy musieli jechać, dobra? Dobra, villager, lecimy! Wow, villager, super! To mi się podoba, villager, dawaj, dawaj! Lecimy! Woohoo! I woo! Dobra, jesteśmy! Nie no, villager, zaskoczyłeś mnie, jak ty tak umiesz! Wow, teraz do góry, villager, szybko! Szybko, lecimy! Tak jest! Woo! Dobra, jesteśmy, super, ale normalnie dogoniliśmy Smileslowa znowu, widzowie, ja cię kręcę, ale to jest ciężkie, a teraz jakieś lasery. Au, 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 sorry villager, oj, przepraszam villager, zabolało cię w stopy, sorry, przepraszam, e, e, słabo skoczyliśmy, dobra. I teraz, aj, oj, oponą zahaczyliśmy, tam prawie normalnie, dobra, lecimy dalej.
Zobaczcie, tutaj są wszędzie lasery. Smileslowowi super idzie. Smileslow! Ja ci kręcę, jak ty dobrze jeździsz tym motorem!
Bo ten motor potrafi wszystko zrobić, jest najlepszy!
No super ci idzie! Dobra, a my skaczemy dalej, widzowie, zobaczcie na villagerze. Villager też to jakoś sobie dobrze radzi. Villager, nie zmęczyłeś się przypadkiem? Villager, zobacz, macha głową. O, chyba nie. <laughs> Zobaczcie, macha głową, że nie. Dobra, super, villager, to mi się podoba. Lecimy dalej, zobaczcie. Opa, dobra, przeskoczyliśmy wszystkie te lasery. Lasery zostały pokonane, ale jeszcze... Co to jest? Jakieś kule? Nie, no to jest masakra. Zobaczcie teraz znowu. O nie, no, villager się zmęczył. Villager się zmęczył, zobaczcie, widzowie, villager się zmęczył i ledwo jedziemy. Nie, no villager, jak ty mogłeś się zmęczyć? Ej, uważaj na tą kulę, villager! Dobra, villager, uważaj, bo teraz jest kula, przeszła. Dobra, jedź, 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 jedź. Dobra, dobra, super. Villager, uważaj, kula przechodzi. Jedź, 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 okej, dobra. Kula przeszła, jedź, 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 jedź. Dobra, czekaj, jeszcze kula przechodzi i uważaj, villager! Aaaa! Nie no, kula w nas walnęła i spadliśmy na dół i musimy od nowa zaczynać. Ja cię kręcę, villager, weź ty lepiej uważaj, normalnie ja prowadzę, ale ty no, przyspieszasz. Więc uważaj, dobra, kula następna w nie. Widzę już Smileslowa, normalnie tak mnie wyprzedził, że to jest szok. Smileslow, jestem ciekawy, kiedy on normalnie zaraz wygra ten wyścig. Normalnie musimy go dogonić. Villager, musisz się pośpieszyć, no bo nie damy rady wygrać tego wyścigu. Szybko, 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 szybko. Uważaj, villager, bo walniemy znowu w kulę i nas walnie. No, dobra, dobra, tu tędy. Tędy omijamy kulę i dawaj ostatnia kula, szybko, villager, tak jest. Ej, villager jak przyspieszył, jak usłyszał, że smileslow wygra. O! Uwaga, uwaga, bo nas wywali stąd. Uważaj, uważaj, tutaj trzeba powolutku. Okej. Tędy, villager, uważaj, bo to jest strasznie ciężkie. Dobra, teraz jedziemy tędy. Zobaczcie, widzowie, widzicie nas teraz tak z góry, taka inna trochę kamera, taka, żebyście widzieli wszystko, co tutaj się dzieje. Dobra, tędy, okej. Przechodzimy tutaj w prawo, w lewo, teraz w prawo, znowu w lewo, w lewo. Villager jak się zaczął starać, wow, super. A tu co, smileslow, jak, czekasz na nas, czy co?
Haha, mogę czekać, bo i tak wygram z tobą.
A teraz jest jakieś rozwalanie, okej. Ja mam kilofa, kilofa dostałem. A ty co? Ej! On dostał jakieś działko! Jak ty to zrobiłeś, smileslow? Jo, ci kręcę, zobaczcie, widzowie, on normalnie rozwala to wszystko, a my będziemy musieli... Nie. No to są jaja, widzowie, widzicie to? Jak my musimy to rozwalać? Nie, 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 nie. Dopiero jeden, a smileslow już jest tam. Widzowie, nam to zajmie wieczność, zanim my to rozwalimy, a tam zaraz jest końcówka. No nie wierzę w to. Dobra, villager, no przyspiesz, bo naprawdę jest cienko. Widzowie, zostawcie dla niego łapeczkę w górę, a on na sto procent na pewno przyspieszy. Widzowie, zostawiacie łapeczkę w górę. W tym momencie zostawiacie łapeczkę w górę. O tak, ładuje się, villager się ładuje, villager się ładuje, villager się ładuje, villager się ładuje, o, villager się ładuje, oj, widzowie, zobaczcie!
Villager jak zaczął rozwalać to wszystko! Villager, villager, villager! Tak jest, villager najlepszy, najlepszy motor normalnie. Woohoo! Dobra, widzowie, no przeszliśmy przez to, super, normalnie villager przeszedł, ale Smajsu to wykopał wszystkie diamenty, które są możliwe chyba. Zobaczcie, normalnie przeszliśmy przez to całą dziurę, normalnie wszystko. I villager, to dzięki villagerowi, dzięki wam, widzowie, bo zostawiliście łapeczkę w górę, ale pamiętajcie też, że jest sklep smileslow kropka p l. Jeżeli chcielibyście zobaczyć sobie taką bluzę, albo taką koszulkę, albo taki wisiorek z moim najlepszym przyjacielem Majkim, to jak najbardziej jest na smileslow kropka p l zakładka Majki, gdzie to wszystko znajdziecie. Jeżeli chcecie, to wpadajcie smileslow kropka p l, macie link w opisie, a my teraz lecimy na tą największą. Oj, villager, oj, villager jest zmęczony. Villager jest zmęczony, zobaczcie, jak my to wolno idziemy. No, villager się zmęczył, nie wiadomo, gdzie jest w ogóle smileslow, ale villager jest strasznie zmęczony. Dobra, villager, no ostatni raz, no dawaj, no przyspieszaj jeszcze chwilkę. Zobacz, że zaraz jest na górę i normalnie kończymy ten wyścig. Villager, jeszcze troszeczkę, musisz pośpieszyć się, naprawdę, smileslow już widzę jest na końcu. I normalnie musimy wziąć walczyć, teraz ostatni skok, uważaj, villager, jest! Widzowie, jesteśmy na końcu, pokonaliśmy te takie jakieś ostrza i teraz co? I teraz jest walka? Jaka walka? Ja jestem z villagerem na co? Na taki, na taki motor? Nie, no to są jaja. I co, mamy walczyć ze Smilesłowem teraz? Widzowie, teraz ostateczna walka, to jest ostateczny normalnie koniec wyścigu i teraz będziemy bili się ze Smilesłowem. Obyśmy wygrali, widzowie, no bo naprawdę będzie ciężko. Ale dobra, mamy te rzeczy, które zdobyliśmy po drodze. Mamy takie rzeczy tylko i jakiś taki mieczyk, ale tym będziemy musieli się bić, więc widzowie, pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę i pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał i napisać w komentarzu, kto wygra tą walkę. A ja teraz z villagerem <laughs> jesteśmy przygotowani. Zobaczcie, jak villager macha główką, żeby nie, nie zrobić tego. Smileslow, jesteś gotowy?
Jestem gotowy jak nigdy! Dawaj, Niko!
Smileslow jest gotowy, więc widzowie, zaczynamy za trzy, dwa, jeden. Jazda! Dawaj, smileslow, chodź tutaj! Zobaczcie! I teraz tak, villagerem, z koła go, z koła go, z koła! Ej, walnął mnie, walnął mnie, dobra, teraz z koła, dobra, okej, okej. Dobra, villager, staraj się, staraj się! Z główki go, villager, tak jest! Z główki, z główki, z główki! <laughs> Villager go z główki walił, teraz opony, tylnia opona, zobaczcie, jaki jesteśmy szybcy z villagerem. O, walnąłem go, walnąłem go dwa razy, dobra, dobra, villager. Ej, ale no ciężko jest, ciężko walczyć ze Smilesłowem, no bo smileslow ma najlepszy normalnie motor. Zobaczcie, teraz go z koła walniemy. Tią, tią, tią. Teraz szybciutko, teraz naskoczymy na niego, tak jest. Ła, ła, ła. Dobra, przegrywam, widzowie, normalnie przegrywam tą walkę. Villager, dajemy radę czy nie? Szybko, walnijmy go, walnijmy go, okej. Teraz jeszcze chwila. O, dobra, dobra, dawaj, villager, jeszcze chwila. Oj, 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 walną nas, walną nas, co jest grane? Villager, przegrywamy, uważaj, przegrywamy.
Villager! Widzowie, przegraliśmy. Ja i Villager przegraliśmy tą walkę. Smileslow wygrywa z jego super motorkiem. Ja i Villager niestety nie daliśmy radę. Byliśmy też drudzy w wyścigu i przegraliśmy tą walkę, ale no nic, nic się nie dzieje. Villager jest za szybki, ale dobra, widzowie, zostawiacie łapeczki w górę, też zostawiacie subskrypcję, napiszcie w komentarzu, który motor dla was jest lepszy, ten pomarańczowy Smileslowa, czy mój Villagera. Wszystkie komentarze czytam i zostawiam serduszka, więc pamiętajcie o tym. Wpadajcie do Majkiego na kanał, wpadajcie na wszystkie kanały inne i zostawiajcie łapeczki w górę. Na razie, cześć!